Jeśli na Twoje konto trafiają przelewy od rodziny albo znajomych, nawet w dobrej wierze, bo to tylko pomoc, to możesz mieć poważny problem. Urząd Skarbowy coraz uważniej przygląda się takim transakcjom. Ma dostęp do danych, algorytmy, automaty i ludzi, którzy w pewnym momencie mogą zadać Ci dwa niewinne, ale bardzo niebezpieczne pytania. Co to za przelew? Skąd te pieniądze? I wtedy robi się gorąco. Bo jeśli nie zgłosiłeś takiej darowizny, a urząd ją namierzy, może zażądać od Ciebie sankcyjnego podatku w wysokości 20%. Dostałeś kiedyś przelew na 100 tysięcy? Urząd może powiedzieć: oddaj nam 20. Najgorsze jest to, że ten podatek w praktyce się nie przedawnia. Nawet jeśli minęło 10 lat i dawno o sprawie zapomniałeś, urząd nadal może wrócić. Wchodzi podatek sankcyjny 20% od całej kwoty. Bez ulg, bez litości, bez względu na to, czy pieniądze dostałeś rok, 5 czy 10 lat temu. Ty mogłeś już o tej darowiźnie zapomnieć, ale urząd niekoniecznie.